Dzień dobry, mam na imię Piotrek, reprezentuję firmę Drekon, producenta balustrad. Dzisiaj Państwu chciałbym pokazać sposób montażu poręczy do słupa za pomocą śruby kątowej Zipbolt o numerze katalogowym jedenaście pięćset pięćdziesiąt. Jak widać, posiada ona mniej więcej po środku zawias, dzięki któremu możemy tą śrubę pod dowolnym kątem ustawić. Z jednej strony mamy gwint do drewna, z drugiej strony mamy zwykły gwint metryczny, na który nakręcamy taki metalowy element. Do montażu potrzebne nam będą trzy rodzaje wierteł: F I dwadzieścia pięć, F I dziewięć, F I siedem, klucz imbus piątka i drewniana zaślepka. Montaż najlepiej zacząć od poręczy. W poręczy musimy dokonać dwóch nawiertów. Jednego z dołu poręczy o średnicy F I dwadzieścia pięć, drugi od czoła poręczy F I dziewięć milimetrów na głębokość około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu milimetrów. Dla ułatwienia montażu w instrukcji, w instrukcji montażu śruby mamy zamieszczony, mamy zamieszczony szablon. Jak widać, na nim mamy zaznaczone miejsca, w których musimy dokonać nawiertów. Dodatkowo na nim przerywaną linią zaznaczone jest miejsce, w którym musimy zagiąć ten szablon. Przykładamy go w ten sposób od spodu poręczy. Dzięki temu wiemy, w których miejscach mamy dokończ-, dokonać tego nawiertu. Ważne jest, żeby ten otwór wykonać przed ucięciem poręczy pod kątem. Ułatwi nam to po prostu nawiercenie tego otworu. Po dokonaniu nawiertów poręczy robimy sobie nawiert w słupie. Tutaj dokonujemy nawiertu F I siedem milimetrów, żeby wkręcić tą śrubę. Następnie przykręcamy. Po kręceniu śruby przykręcamy poręcz. Ten element wkładamy w to miejsce. Następnie ten element tutaj. I imbusem możemy teraz dokręcić tą śrubę.
I w ten sposób mamy wykonane połączenie poręczy do słupa. W podobny sposób przebiega montaż śruby Zipbolt o numerze katalogowym trzynaście sześćset. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.